Cześć! Z wielką przyjemnością oznajmiam, że już w następnym tygodniu będziecie mieli okazję posłuchać kolejnej serii przygód Tonisa, Waltera, Durkiego i Navarro w księstwie Ubersreiku. Przygody te będą bezpośrednią kontynuacją przygody Gdyby wzrok mógł zabijać, no i zaczynają się tam, gdzie poprzednia przygoda się skończyła. Nazwa tej serii przygód, Siostrzyczka, Mutant i Ruszniczka, nawiązuje do tego, co w tej serii będzie się działo oraz do celów indywidualnych i celu drużynowego tej ekipy. Przygody koncentrować się będą na przybyciu bohaterów do Ubersreiku i rozpoznawania przez nich sytuacji w tym mieście. Stanowić one będą wstęp przed przygodami ze startera do czwartej edycji, a właściwie taki pomost pomiędzy przygodą Gdyby wzrok mógł zabijać, a przygodami ze startera. Pomost ten był mi niezbędny, aby lepiej osadzić bohaterów w Ubersreiku i aby gładko przejść do tego, co w starterze było wątkiem przewodnim, czyli służby bohaterów Straży Miejskiej. Mi jednak nie podobało się to, w jaki sposób w starterze bohaterowie zostają wcieleni do owej służby. Ze startera bowiem wynikało, że zostali posądzeni o morderstwo i w ramach kary wcieleni przymusowo do służby w Straży Miejskiej Ubersreiku. Nie podoba mi się takie rozwiązanie z dwóch powodów. Po pierwsze, jest bardzo railroadowe, bowiem bohaterowie w zasadzie nie mają wyboru. Albo do straży, albo wysoka grzywna i wieloletnie prace w kamieniołomach, a może nawet stryczek. Po drugie, jest nielogiczne. Jak można osobom posądzonym o morderstwo powierzyć funkcję strażników miejskich, nawet pod nadzorem sierżanta straży i nawet w sytuacji pilnych potrzeb kadrowych tej formacji? Zatem u mnie bohaterowie do straży mogą trafić w zupełnie inny sposób. W jaki? Ano tego dowiecie się w tej serii słuchowisk, na które już teraz serdecznie zapraszam. Cześć!